Dzisiaj w naszym filmiku zajmiemy się wymianą filtra paliwa w Audi A8 FSI, silnik benzynowy oczywiście. Filtr wygląda tak, umiejscowiony jest w zbiorniku paliwa. Zaraz Wam pokażę krok po kroku, jak to się wymienia. Najpierw przesuwamy przednie siedzenie jak najdalej się da do przodu i oparcie tak samo do samego końca i wyjmiemy, <clears throat> jako że mam indywidualne siedzenia, to wyjmiemy tylko base siedzenia. Jest to bardzo proste. Łapiemy tutaj od spodu i ciągniemy po prostu do góry, tak żeby wyszło. Zaraz Wam pokażę. Tak więc pokażę Wam, jak to wygląda już zdjęte, bo tutaj mamy taki mały klipsik, który trzeba po prostu odciągnąć i po prostu nam siedzenie zejdzie. Po drugiej stronie tego nie ma. Odpinamy tą kostkę i zdejmujemy siedzenie. Przesunąłem sobie siedzisko jak najbardziej do przodu. Odkręcamy teraz sobie trzy śrubki z tej osłonki srebrnej, która nam skrywa miejsce na pompę paliwa i na resztę potrzebnych gadżetów w zbiorniku paliwa. Mniej więcej Wam powiem też, jak długo zajmuje taka wymiana. Tak to wygląda pod spodem. Trochę jest brudno, ale absolutnie nic nie szkodzi. Odepniemy wszystkie tutaj konektorki. Tutaj mamy jakieś... Teraz to wyczyścimy delikatnie odkurzaczem, trochę może nawet i kompresorem i będziemy zabierać się za ten metalowy pierścień, który dociska nam całą tutaj obudowę do zbiornika paliwa. Tu jeszcze znalazłem ubytki w osłonie przewodów. Zabezpieczę to zaraz taśmą, żeby tutaj nam się żadne zwarcie nie robiło. Jest to dość niebezpieczne z uwagi na to, że może być to zasilanie pompy.
Zobaczmy, jak to wygląda z tej strony. Są tu jakieś ślady. Zobaczymy, czy to w tym miejscu. Tak. No te ślady akurat są od tego. Tutaj też to odwinę. Zaraz sprawdzę, jak to wygląda, czy tam nie ma żadnych przetarć. No i zaizolujemy każdy przewód z osobna. Jeszcze raz wtyczka paliwa, wtyczka pompy paliwa, przepraszam. Praktycznie każdy kabel ma tą otulinę jakby zerwaną. Tak jak mówię, trzeba będzie to zabezpieczyć, żeby te przewody nie dotykały masy i tyle. Tak jak widzicie, trochę tutaj już oczyściłem. Resztę oczyszczę na zewnątrz. Teraz metalowy pierścień. Jest do tego specjalne narzędzie, ale jako że ja nie posiadam takiego narzędzia, no to konwencjonalnymi sposobami młoteczek i dość gruby śrubokręt i odkręcamy. Przeciwnie do ruchu wskazówek zegara oczywiście. I zaraz będziemy mieli to wyjęte. Jedna bardzo ważna rzecz. Zanim odkręcicie ten pierścień, musicie być pewni, że nie macie więcej paliwa niż ćwierć zbiornika. Tak jest w instrukcji. Ja praktycznie wyjeździłem paliwo do zera, mam na rezerwie. Rezerwa już mrugała, także nie powinno mi tu wylecieć. Oczywiście odpinając ten przewód zasilający silnik w paliwo, tu nam benzyny trochę wyleci, także przygotujcie sobie jakąś szmatę, ręczniki papierowe, tak żeby to nadmiar tego paliwa, który tutaj wyleci, zabrać. Pierścień już jest poluzowany, naprawdę bardzo tutaj delikatnie jest przykręcony, żadnych sił tutaj nie używać dużych do przykręcenia to z powrotem. No i będziemy zdejmować tutaj teraz ten unit. Odepniemy sobie teraz wtyczki. Niestety będę musiał to zrobić dwoma rękoma. Odepnę te wtyczki i zdejmę ten plastikowy dekielek. Teraz musimy wyjąć ten żółty wkład. Musimy tutaj sobie przewody dobrze ułożyć, żeby nam nic tutaj się nie zaczepiało. Mniej więcej to w ten sposób odsunąć wszystko na bok. Później to wyłowimy. Nie ma żadnego problemu. Teraz tu mamy taką zapadkę i możemy to wyjąć. Oczywiście wychodzi to do góry.
Jak macie tu jakieś nieczystości, to warto to zabrać ze sobą na górę, żeby nam to nie wpadło. I zaraz zdejmiemy tą drugą też. Filtr paliwa jest ulokowany tam. Jeden zatrzask. Zdejmujemy wężyki i do góry. Przewody podpinane. Tutaj widzicie, mamy już filtr na wierzchu. Pompę trzeba troszeczkę wysunąć, bo nasza tutaj zasilająca wtyczka paliwo jest na pompie. Także już mamy to zdjęte. Wyjmę jeszcze pompę, zobaczę, tam jest jeszcze jedno sitko. Jeżeli się da wyczyścić lub będzie taka potrzeba wyczyścić, to wyczyścimy tak samo. Pompa paliwa. Tak jak widzicie, na naszym sitku trochę się tutaj brudu zebrało, zaraz to sobie oczyścimy i zakładamy pompę z powrotem. Tak więc pompa paliwa, filtr, wszystko wróciło na miejsce. Wkładamy teraz te osłonki i tak naprawdę nasza czynność związana z wymianą filtra jest już tak naprawdę zakończona. Zostanie nam tylko zaizolowanie tych przewodów, które znalazłem z popękaną otuliną i tak naprawdę to będzie na tyle. Wszystkie wtyczki, jak i wąs zasilający mamy z tyłu podłączony. Tutaj ważna sprawa, mamy strzałkę, strzałka do przodu. To musi wejść w to wycięcie. No i będziemy zakładać nasz ring zabezpieczający. Przykręcamy zgodnie z ruchami wskazówek zegara i bierzemy się za naprawę naszych przewodów. Przewody nasze już są zabezpieczone. Zabezpieczyłem najpierw ją taśmą taką izolacyjną, później taką, którą używa Audi do przewodów. Trochę to wygląda, jakby były w gipsie, ale przede wszystkim mają nie dotykać żadnych metalowych rzeczy. No i co? Nasz filtr paliwa został już zmieniony. Pytanie teraz zadacie pewnie co niektórzy, czy potrzeba taki układ odpowietrzać? Układ odpowietrza się tak naprawdę samemu. Mamy czujnik niskiego ciśnienia na listwie przy silniku. Czujnik nam daje informację do pompy paliwa. Pompa paliwa tłoczy ciśnienie, dopóki tak naprawdę nie osiągnie wartości, które ma zadane przez komputer, i wtedy pompa nasza ta w zbiorniku się wyłącza i działa pompa wysokiego ciśnienia. I później cykl się powtarza, jak ciśnienie spada. Prawdopodobnie ta pompa i tak działa cały czas. Tak jak mówię, do odpowietrzania nie potrzeba. Przekręcamy stacyjkę, zapalamy silnik, pewnie trochę nam pokręci. Zaraz zresztą włączę stacyjkę i zobaczymy, czy pompa ruszy. Jeżeli nie, no to pewnie ruszy dopiero przy kręceniu rozrusznikiem. Włączę teraz stacyjkę, zobaczymy, czy będzie słychać pompę. No, było słychać pompę. Pompa nam się aktywowała poprzez niskie ciśnienie na listwie. Zrobimy jeszcze raz, zobaczymy, czy jeszcze raz się włączy. Tak. I jeszcze raz. Tak naprawdę słychać, że pompa pracuje. Teraz zapalimy. Nie będę Wam mówił, po co się zmienia filtr paliwa, bo to trochę jest nie na miejscu. Każdy dba o swój samochód jak chce, jak go na to stać. Ja wymieniłem i na pewno na parę następnych dziesiąt tysięcy będę miał spokój, także nie zajmuje to więcej niż godzinę. Łatwa robota, a na pewno dużo korzyści z tego wynika. Dzięki, pozdrawiam, na razie, do następnego.